Everything's changed. The city's different now.
Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie w wyczekiwanym filmie, w którym przedstawię wam propozycje wiosek na messie, które zostały stworzone przez moich widzów. Będą one wyświetlały się w kolejności od 5 do 1, nie zawsze od najgorszej do najlepszej. Zmienił się również e-mail, na który możecie wysyłać mi swoje prace, jak i również pomysły, które powinny pojawić się w Minecraft. Wyświetla się on w tej chwili na ekranie i jest dostępny w opisie. Dobrze, nie przedłużając, napomnę tylko o zostawieniu łapki w górę dla zasięgu, no i oczywiście życzę wam wszystkim miłego oglądania. Zacznijmy od pracy Ferbka. Ta stylem nawiązuje do Dzikiego Zachodu. Generowałaby się na messie pokrytej czerwonym piaskiem. Zamieszkiwaliby ją villagerzy, których design był inspirowany kowbojami i pionierami z Ameryki. Wioska składałaby się z dwóch rodzajów budynków, wykonanych z ciemnego dębu i mniejszych glinianych. Jeśli struktura wygeneruje się obok płaskowyża, miałaby 25% szans na wygenerowanie dodatkowej budowli, jaką byłoby opuszczone indyjskie tipi. Obok tipi pojawiałoby się coś na kształt posągu. Pod lumem znajdowałoby się ukryte pomieszczenie z Wither Rose. Miałoby to symbolizować różnorakie zioła, jakich używali rdzenni mieszkańcy. Kolejnymi dodatkowymi strukturami byłoby stanowisko wydobywcze złota, którego nie brakuje na messie, naziemne wejście do kopalni oraz zajezdnię dla wagoników z lepiej wyglądającym wejściem. Takie budowle generowałyby się wraz z wioską, jeśli ta wygeneruje się w pobliżu messowej kopalni, a na to byłoby 20% szans. Dodatkowo w wiosce naturalnie spawnowałyby się oswojone konie i osły przypięte do poidła. Ciekawa i oryginalna praca. Traitor Art przygotował pracę, która uplasowała się na miejscu czwartym. Jest ona może niezbyt duża, jednak obszerna w szczegóły. Do pracy został dołączony opis. Z powodu nieurodzaju oraz braku surowców osadnicy podzielili się na dwie frakcje: tubylców oraz osadników ucywilizowanych.
Tubylcy, modląc się do swojego totemu, błagają o urodzaj oraz trudnią się polowaniem z pomocą konia, a druga frakcja postawiła na praktyczne domy oraz hodowlę zwierząt i roślin. Nieopodal znajduje się również świątynia ze skarbami. U tubylców można kupować nową broń, którą jest toporek do rzucania. W wiosce można również spotkać tamtejsze zwierzęta, fenka pustynnego oraz rogatą odmianę owcy. Wokół wioski rosną kaktusy, na których okazjonalnie rosną kwiatki oraz dużo mniejszych roślin. Projekt genialnie wykonany z pomysłem i świetnie wpasowywujący się w teren Messy, przez co pasuje do gry. Iforkenowi przypadło miejsce pośrodku naszego zestawienia. Tutaj mamy do czynienia z wioską, która wyróżnia się z pewnością dużą ilością trawy, pośród której rosną duże ilości pszenicy, a ścieżka w wiosce jest mieszaniną bloku ścieżki oraz podzolu. Domki zrobione są z okorowanego świerkowego drewna, a dachy z bloków pszenicy. Praca pełna detali, a zarazem bardzo klimatyczna. Na drugim miejscu naszego przysłowiowego podium uplasowała się praca Kajtka, którą jest wioska indiańska. Ta składa się z dwóch typów domków: wigwamów i lepianek z czerwonego sandstone'a. Bardzo fajnym pomysłem w pracy jest zastąpienie tradycyjnych dzwonów totemami i zgaszonymi ogniskami. W czasie ataku te drugie miałyby być odpalane, a unoszący się dym pełniłby funkcję ostrzegawczą przed niebezpieczeństwem. Wioska jest bardzo klimatyczna i fajnie wpasowywująca się w klimat biomu, jakim jest Messa. Świetne!
I na miejscu pierwszym Dewu, czyli znany wam wszystkim Dawid, przygotował obszerny opis swojej świetnej wioski z lekką nutą historii. Tak zwani pionierzy dotarli na tereny Messy, gdzie postanowili się osiedlić. Na ich szczęście, a nieszczęście tubylców, Indian, odkryli ich obóz, więc postanowili wykorzystać ich jako tanią siłę roboczą, co tłumaczy występowanie namiotów i lepianek. Z czasem odkryto na tych terenach ogromne pokłady złota, co obudziło chciwość wielu pionierów. Niektórzy z nich wybudowali pod domami skrytki, gdzie wydobyte złoto chowali. Z czasem warstwa pionierów rozdzieliła się na mieszkańców i burżuazję. Z czasem zaczęto stosować nowe metody wydobywcze i dzięki temu narodziła się nowa profesja górnika, która po czasie przekształciła się w pirotechnika za sprawą przejścia z kopania do wysadzania tuneli za pomocą materiałów wybuchowych. Szybko jednak odkryto, że nie wszystko złoto, co się świeci. Dokładniej odkryto złoto głupców, które nie jest nic warte, nawet pigmen by takiego miecza nie używał. Kultura Indian wniosła trochę do rozwoju cywilizacji na Messie, a konkretnie wiarę w bóstwo oraz sposób oświetlania miasta, mianowicie duże pochodnie. Ze względu na teren hoduje się konie, a budynki są zbudowane głównie z sandstone'a, czasem występują deski jałowca, a na domy z drewna jałowca pozwolić sobie mogą tylko bogaci. Aby nieco upiększyć krajobraz, mieszkańcy postanowili stawiać studnie, tam gdzie to możliwe, sadzić drzewa jałowca oraz hodować występujące na terenie opuncje, czyli charakterystyczne kaktusy. Tak oto prezentuje się zestawienie w mojej opinii 5 najlepszych wiosek, jakie zostały mi nadesłane. Temat na kolejny odcinek jest niestandardowy, a mianowicie struktura, w której pojawiać mógłby się iluzjoner. Tutaj nie macie specjalnych ograniczeń. Możecie zaprojektować budynek, wieżę, loch w każdym wymiarze, czy to normalnym świecie, nederze czy endzie. Możecie nawet użyć istniejącą już w grze strukturę i wzbogacić ją w miejsce z iluzjonerem.
Przykładem może być tutaj leśna posiadłość. Mile widziana oryginalność. Przy wysyłaniu prosiłbym o nadanie tytułu, w którym będzie nazwa waszej pracy, a po myślniku wasz nick. To pozwoli mi nie pomylić nikogo i nie pominąć żadnej pracy. W wiadomości mile widziany opis, jak w kilku dzisiejszych projektach. Nie zapomnijcie oczywiście obowiązkowo dołączyć kilka screenów przedstawiających waszą pracę, ponieważ to właśnie po nich będę wstępnie oceniał, czy pojawi się ona w odcinku, czy też nie. Oczywiście najważniejsze, czyli plik ze światem i ewentualną paczką tekstur, jeżeli chcecie zaprojektować własne bloki, moby, czy inne tego typu rzeczy. Pragnę zaznaczyć, że uwzględnię tylko prace wykonane w wersji Minecrafta Java Edition. Oczywiście również przypominam, że nowy e-mail, na który możecie wysłać pracę, pojawia się w tej chwili na ekranie i brzmi rzeczywminecraft@gmail.com. Termin nadsyłania prac to 2 czerwca do godziny 23:59. Dobrze, to byłoby na tyle w dzisiejszym filmie. Mam szczerą nadzieję, że Wam się spodobało. Trzymajcie się i do następnego. Cześć!